Pierwszy poranek wakacji. Słonecznie, cicho. Zapowiada się idealnie. Jesteśmy w Miluzie. To alzackie miasto jest tylko przystankiem w podróży. Poprzedniego dnia pokonaliśmy ciągiem ponad 1100 km. Postanowiliśmy więc spędzić w Miluzie cały dzień, żeby odpocząć przed kolejnym etapem podróży. A tak wygląda kamienica, w której wynajęliśmy mieszkanko. Bardzo klimatyczne miejsce w samym centrum miasta, co ważne z własnym zamykanym parkingiem. Idziemy powłóczyć się po Miluzie, która uchodzi za jedno z najnudniejszych miast Francji, według samych miluzejczyków, ale mam przeczucie, że to tylko ironia, a miasto kryje w sobie wiele wartego odkrycia. Ruszamy sennymi ulicami starówki. Pamiętajmy, że jest jeszcze przed sezonem wakacyjnym, a do tego niedziela, stąd te pustki na ulicach. Zauważamy wszechobecny symbol Alzacji, czyli bociana. Tak, nie tylko Polacy uwielbiają to ptaszysko i uznają za swoje. Zresztą bociany mają swoje gniazdo na rynku w Miluzie, do którego za chwilę dotrzemy. Jego ozdobą jest przepiękny kościół świętego Stefana oraz renesansowy ratusz. Tak, hotel de ville to nie miejsce do spania, pokryty iluzjonistycznymi malowidłami. Czy może być bardziej francuski widok? Przyciąga nas ten wieżowiec. To wieża Europy, 106-metrowy budynek mieszkalny z żelbetonu, wybudowany w 1972 roku. Na jego szczycie mieści się obrotowa restauracja, ale mimo starań nie udało nam się do niej dostać. Może była zamknięta, albo my nie znaliśmy tajnego sposobu na odblokowanie windy. Docieramy nad kanał i tu Miluza pokazuje inne swoje oblicze, bardziej wyluzowane, wakacyjne.
Przeglądając mapę natrafiamy na kolejny ciekawy architektoniczny smaczek. Ten okrągły blok mieszkalny z ogrodem pośrodku robi spore wrażenie. Kiedy wreszcie udaje się nam dostać do świątyni Stefana na rynku, trwa w niej koncert muzyki filmowej. Zwiedzanie z takim podkładem muzycznym to prawdziwa petarda. Po koncercie zaglądamy do niewielkiego miejskiego Muzeum Sztuk Pięknych, które za darmo oferuje kontakt z pięknym malarstwem. Lecimy już do kolejnej nieznanej perełki Miluzy. Tylko spójrzcie na ten fragment miasta, jaka panuje tutaj harmonia i jak widać zamysł architekta, by stworzyć miejsce przyjazne do życia i cieszące oko. Powoli kończymy spacer, ale pamiętajcie, że Miluza oferuje jeszcze wiele atrakcji, zwłaszcza dla miłośników techniki. Jest tu Muzeum Samochodów, film ze zwiedzania znajdziecie na moim kanale, największe w Europie Muzeum Kolejnictwa, Muzeum Elektryczności, a nawet Muzeum Tapet. Zdecydowanie Miluza nie jest nudna. Tymczasem przygotowujemy się do dalszej podróży. A będzie się działo. Zobaczycie miejsca zjawiskowo piękne i budzące mieszane odczucia. Będą wioski, miasteczka, zapierające dech w piersiach monumenty przyrodnicze, zabytki i ruchliwe miasta. Nie zapomnijcie obejrzeć kolejnych odcinków serii z Francji. Do zobaczenia.